Wkrótce w nowej, hiszpańskiej telenoweli Akacjowa 38, Manuela cały czas stara się odnaleźć swoją córkę, ponoć przebywającą u rodziny Vizcaín, tymczasem Celia pomyliła się. Nie jest chora, ale jest w stanie błogosławionym. Co wydarzy się wkrótce w 29 i 30 odcinku? W 29 odcinek hiszpańskiej telenoweli Akacjowa 38 Manuela wciąż poszukuje własnej córki, która jak się okazuje, nie znajduje się w przytułku. Wszystko wskazuje na tę chwilę na to, że dziecko jest pod opieką rodziny Vizcaínów. W tym samym czasie Justo powoli odzyskuje przytomność pod okiem Germana, ponownie przypominając sobie, co go spotkało. Rita skutecznie wykorzystuje służącą w przytułku, aby zdradziła jej informacje, które może zanieść następnie bezpośrednio Kajetanie. Rodzice Leonor i Claudia w końcu zgadzają się wydać swoje dzieci za siebie. Oboje, dość skwapliwie przyjmują ten stan rzeczy. 2929. Odcinek serii Akacjowa 38 zadebiutuje w telewizji w piątek, 17 lutego 2023 roku o 18:45 na TVP2. W 30 epizodzie Akacjowa 38 jak się okazuje Celia wcale nie jest chora, młoda kobieta zwyczajnie jest w ciąży. Trini pragnie zatrzymać Ernesto przed skrzywdzeniem Marii Luisy, przyjaciółka postanawia zaszantażować go wydaniem go żandarmom, ryzykując na to, że i dla niej skończy się to fatalnie. Przekupiona służąca skutecznie zatrzymuje rano Manuelę, mówiąc jej o tym, że zostanie przewieziona przez woźnicę. Sytuacja zaczyna się komplikować, a poszukująca dziecka kobieta nie dostrzega jeszcze, co może ją niebawem spotkać.